W księdze Ezechiela Bóg nakazuje prorokowi sporządzić posiłek. Jest tam także ciekawy fragment. Będziesz go spożywał jak podpłomyk jęczmienny, upieczesz go przed ich oczami na nawozie ludzkim. Ten fragment jest oczywiście wykorzystywany przez ateistyczne fanpage, jednak dzisiaj postaramy się zrozumieć, o co chodzi. Musimy spojrzeć na kontekst kulturowy. Na Bliskim Wschodzie, chociaż możemy znaleźć tereny żyzne, to jednak duża część była pokryta terenami bez drzew. Drewno było cenne i z tego powodu szukano jakiegoś zamiennika. Jak zaznacza jeden z badaczy, chociaż użycie suszonych odchodów zwierzęcych jako opału może wydawać się ludziom zachodu niezwykłe, a nawet odrażające, było to powszechną praktyką na starożytnym Bliskim Wschodzie, która trwa do dziś. Odchody zwierzęce były mieszane ze słomą, suszone na słońcu, a następnie spalane na opał. Drzew było mało, dlatego taka praktyka była konieczna. Drewno było towarem zbyt cennym, aby można go było wykorzystywać jako opał. Starożytni więc używali zwierzęcych odchodów, aby móc gotować swoje potrawy. Chociaż dla nas może się to wydać niesmaczne, to jest to tylko i wyłącznie różnica kulturowa. Przykładowo, dla nas czymś niedopuszczalnym jest jedzenie psiego mięsa, ale dla wielu innych nacji jest to zupełnie normalna potrawa. Z kolei w krajach muzułmańskich niedopuszczalne jest jedzenie wieprzowiny, a w Arabii Saudyjskiej zakazane przez prawo. Dla nas to się wydaje dziwne. Tak samo jak dla tamtych ludzi jest dziwne, że nie jemy psów. Mięso to w końcu mięso, a to tylko uwarunkowania kulturowe. Dlaczego Bóg nakazuje Ezechielowi zrobić jednak posiłek na opale z odchodów ludzkich? Gdyż cały Ezechiel, rozdział czwarty, jest symbolicznym pokazaniem tego, co się stanie z Jerozolimą. Przeczytajmy cały fragment. A ty, synu człowieczy, weź sobie tablicę glinianą, połóż ją przed sobą i narysuj na niej miasto Jerozolimę. Następnie podstaw jego oblężenie, zbuduj naprzeciw niego szaniec, usyp naprzeciw niego wał, uszykuj przeciw niemu obóz nieprzyjacielski i ustaw przeciw niemu tarany dookoła. Potem weź sobie patelnię żelazną i uczyń z niej jakby mur żelazny pomiędzy sobą a miastem i skieruj wzrok swój na nie, tak jakby było oblężone i jakbyś ty je oblegał. To będzie znakiem dla domu Izraela. Połóż się na lewym boku, a ja złożę winę Izraelitów na ciebie. Przez tyle dni będziesz znosił ich winę, przez ile będziesz na nim leżał. Podaję ci lata trwania ich winy w liczbie dni. Przez trzysta dziewięćdziesiąt dni będziesz znosił winę pokoleń izraelskich. A kiedy je wypełnisz, położysz się znów na prawym boku i będziesz znosił przewinienia pokolenia Judy przez czterdzieści dni. Liczę ci jeden dzień za każdy poszczególny rok. Następnie ku oblężonej Jerozolimie skierujesz wzrok i obnażone ramię, a będziesz prorokował przeciwko niej. Oto nakładam na ciebie powrozy i tak długo się nie obrócisz z jednego boku na drugi, jak długo dni twego ucisku nie zostaną wypełnione. Weź sobie pszenicy i jęczmienia, bobu i soczewicy, prosa i orkisu, włóż je do tego samego naczynia i przygotuj sobie z tego chleb. Będziesz go spożywał przez tyle dni, przez ile będziesz leżał na swym boku, przez trzysta dziewięćdziesiąt dni. Waga tego pokarmu, który będziesz spożywał, wyniesie dwadzieścia syklów na dzień. Raz na dobę będziesz go spożywał, także wodę oszczędnie pić będziesz. Wypijesz raz na dobę jedną szóstą hinu. Będziesz go spożywał jak podpłomyk jęczmienny. Upieczesz go przed ich oczami na nawozie ludzkim. I dodał Pan, Tak będą spożywać Izraelici swój pokarm nieczysty między poganami, wśród których ich rozproszę. Zachowanie więc Ezechiela miało być odwzorowaniem tego, co się będzie działo z Jerozolimą. Jak zaznacza jeden z badaczy, było to standardowym zachowaniem proroków. W tekstach z Marii o jedno tysiąclecie wcześniej od księgi Ezechiela prorocy posługują się gestami i czynnościami symbolicznymi oraz grą słów, by wyrazić profetyczne przesłanie. Na przykład jeden z proroków pożarł surową baraninę, by w ten sposób ogłosić bliskie nadejście nieszczęścia, w którym pogrąży się jego kraj. Dlaczego więc nakazał Bóg Ezechielowi użyć opału z ludzkich odchodów? Gdyż tak właśnie będą spożywać jedzenie obrońcy Jerozolimy. Cytując, sposób, w jaki przygotowano tę mieszankę, mąkę z ziarna i ciasta jęczmiennego, odzwierciedlał surowe warunki panujące podczas oblężenia. W oblężonym mieście dostawy drewna na opał wkrótce się skończą. Pierwszym zasobem, jak to często bywa na wschodzie, jest wykorzystanie wysuszonego łajna, wielbłądów lub bydła. Przed umysłem Ezechiela pojawiła się wizja jeszcze straszniejszej konieczności. Te zasoby również mogły się skończyć, a wtedy ludzie byliby zmuszeni do używania wysuszonej zawartości domów lub szamb Jerozolimy. Tak więc cały tekst miał być wizualizacją oblężenia Jerozolimy, zgodnie ze starożytnym kontekstem kulturowym. Ezekiel, choć był prorokiem, prosił Boga, aby nie musiał tak przyrządzać swojego jedzenia i Bóg się zgodził. Niestety, mieszkańcy Jerozolimy nie mieli tego przywileju.
Z tego miejsca chciałbym podziękować patronom, w tym Łukaszowi Dąbrowskiemu oraz autorowi grafiki Piotrowi Kraczkowskiemu. Jeżeli masz taką chęć, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite.